Tak, do pionu.
Do podpórki jakiejś.
Czyli naciągnąć sznurkiem.
Tak, to trzeba było tutaj przy...
Aha, i wtedy można zrobić przewodnika z gałęzi, tak?
Wytrzyj pan sobie tą rękę.
I to by był wtedy jako taki
Tak.
mimośrodek taki.
No.
Mhm.
Mam się przesunąć?
A górę teraz się przycina gdzieś jak?
A teraz, proszę Państwa, żeby... Bo to widzę na krótkopędach owocuje, bo są, że na długopędach i na krótkopędach. A teraz, żeby ten puchar, co nie, zrobić, to proszę Państwa, tu przycinamy gdzieś na tej wysokości.
Aha.
Ale zawsze nad oczkiem, pod kątem.
Nad oczkiem te 2 mm czy...
Tak, o. I w międzyczasie on coś tu wyskoczy z tego jeszcze, pójdzie do góry.
No wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie taka korona.
Ale tu tężyzny, tu nabierze tężyzny tej całej.
Tężyzny, tak.
Tu tnę ze względu na to, żeby nie szło nam dalej.
Tężny.
Tylko trzeba by było w ten sposób
To cały przyrost był.
przygiąć.
Roczny.
Tak, tak, tak. Też tu coś jest.
Proszę Państwa, te wszystkie gałązki, które nam idą do góry, czy od dołu, to wycinamy. No, którąś musimy to zostawić, co nie? Ja widzę, że ta za bardzo do góry nam ucieka. O.
Chodź tu jak.
I zostawimy w ten sposób.
Bo ja też tak robiłem.
Ale to jest okulant. Jeżeli pan ma okulanta, nic, nie ma żadnych gałązków, co nie? To pan po prostu ucina na 80-90 cm i jak mówiłem, wyskakują w międzyczasie gałązki na boku panu i pan klamerkami sobie odgina.
No.
Formuje tą koronkę.
Ja rozumiem, ja rozumiem.
Ale nie wiem, czy to było kupione takie, czy...
Raczej nie, raczej to było ścięte na działce, nie?
Ja wiem, bo oni teraz, proszę Państwa, bo oni teraz, kurde, ci producenci to zostaje im to w kubły i rośnie.
Mhm.
I oni też zaczynają obcinać.
Bo chciałem jeszcze zapytać jedną rzecz, na przykład na temat gruszy.
I
Sąsiad tak obgolił, że teraz ma normalnie taką czapę tych odrostów pełnych, nie? A ja nie obcinałem i grusza u mnie jest piękną koronę ma, bez obcinania. I młodych nie puszcza, dzików tak zwanych. A u niego same dziki, jeden przy drugim. Ja wie, spieprzył sobie całą gruszę.
zgadza się. Jest taka
To bez obcięcia ładnie wygląda.
To o tym wiecie, co Proponuję, pójdziemy do świetlicy i wszystkie problemy pan wyjaśni.
Ja
Natomiast teraz proponowałabym, żebyście pokazali na przykład teraz duże drzewa, bo to młode drzewo już jest zrobione, teraz to duże może, co? Jak mniej więcej to z tym dużym postępować?
Proszę Państwa, to jest czereśnia. I chodzi o co? O czereśnię, żeby nie łapała nam tak zwanego raka bakteryjnego, nie dopuszczać do, żeby gałązki były pod kątem prostym. Zawsze mają właśnie być, starać się na kąt prosty, żeby stworzyło, nie kąt ostry, bo w
Aha, nie pod ostry.
tych właśnie szczelinach zaczyna się nam tak zwany rak bakteryjny.
Rak. Aha.
No i wiadomo, już te długo drzewo nam nie pożyje. Proszę Państwa, wiśnie z kolei, jak młodą wiśnię, bo cały czas mówimy o młodych, zaraz przejdziemy do tych dużych. Młode wiśnie, ona zawsze jest koronką. Wycinamy wszystkie gałązki na dwa oczka. Po prostu doprowadzamy do takiego stanu, no jakby to był sam okular. A dwa oczka, no to wiadomo, widać gdzie tam oczka, co nie?
Wszystkie.
No załóżmy, o, tu jest oczko, tu i patrzymy na wiśnię. Raz, dwa, ucinamy i ucinamy.
I obcinamy.
Ale już w tym wypadku na wiśniach nie tniemy przewodnika. On zostaje. On zostaje. I też przez 4-5 lat po prostu przyginamy, odginamy, gdzieś się jakieś tam krzyżują, co nie gałązki, wycinamy je. Bo te wszystkie skrzyżowane gałązki, jedna o drugą trze, wiadomo, tu jest teren wilgotny, a w powietrzu te różne bakterie osiada i później mamy tak zwane raki. Tam niektórzy mówią, że to jest od wody. Nie, to proszę Państwa, to jest po prostu uszkodzenie, czy mechaniczne, czy przez owady, grzyb, już dalej toczy.
A jak się obcina wiśnie, te co mają takie długie przyrosty, nie? I na końcu wiśnia, a dotąd pusto.
Nie wiem, to jest tak zwana
I taką odmianę mam właśnie примерно.
Łotówka.
łotówka to jest.
No.
To one, proszę Państwa, one smaczne mają owoce, ale tak, no ale ja tam, to jest błąd.
I to jest bardzo smaczne. Ale jest właśnie to. Met nie ma nic,
A od razu trzeba za młodu ciąć.
Trzeba ciąć od początku.
a na końcu wiśnie.
Tak, no tak jak pan powiedział,
Tak, trzeba za młodu ciąć, bo jak
No teraz już nie ma.
że od młodości.
dopuścimy, bo one przeważnie tak 1,20 m gałązka i na
A na końcówkach.
Trzeba skracać, cały czas skracać, skracać, ciąć i one.
końcówkach jest dopiero owoce i liście są.
No, no, no.
A tu wszystko jest ogołocone.
Czyli teraz to już nic nie da.
Powinniśmy za młodu od razu ciąć ją. Ona też wymaga, tak jak brzoskwinia, wiśnia, one bardzo dużo <clears throat> wymagają
To niech pani pyta.
Aha.
Bo jego trzeba trochę skracać.
cięcia.
Czyli w tej chwili to już